Magnificencjo, wszyscy szanowni państwo. Ja chcę serdecznie podziękować i pogratulować, dlatego że mieć działkę to jedno, mieć pieniądze to drugie, ale przeprowadzić w tak szybkim tempie tak wielką inwestycję w tych niełatwych czasach dla inwestorów, każdy, kto jest inwestorem, wie, że nie jest łatwo. To jest rzeczywiście wielka sztuka i księdzu rektorowi, i władzom uczelni bardzo serdecznie tego gratuluję. Dziękuję za tę otwartość również na studentów polskich z Ukrainy. W, w, w Ukrainie studiuje kilkuset Polaków w, w Lwowie, w Iwano-Frankowsku, w Stanisławowie i dla nich drzwi naszych uniwersytetów muszą być otwarte, bo skończyli, stracili możliwość kontynuowania tych studiów i cieszę się, że jest wielkie zrozumienie i księdza rektora, ale też uczelni medycznych. Tu dziękuję panu, panu rektorowi Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego też za tę współpracę. Zobaczcie państwo, nie traktuję tego Warszawski Uniwersytet Medyczny jako konkurencji, tylko jako możliwość współpracy i za to naprawdę ogromne dzięki. Tak się dzieje i w Lublinie, tak się dzieje i w innych miastach. Jest zrozumienie wszystkich dla potrzeby kształcenia większej liczby lekarzy, bo lekarzy nam, w szczególności lekarzy nam brakuje i brakować, brakować będzie. Dziękuję zatem również za to, za tę decyzję sprzed kilku lat, o której mówił ksiądz kardynał, decyzję, żeby dopełnić ten uniwersytet i żeby ten Wydział Medyczny, medycyna, kierunek lekarski tutaj, tutaj powstał. To nie jest łatwe. To rzeczywiście jest również prestiżowe, ale to nie jest łatwe prowadzić kierunek lekarski, to nie jest łatwe utworzyć go i później kontynuować, rozwijać. No więc tutaj wsparcie wszystkich po kolei, od władz samorządowych przez uczelnie medyczne i ministerstwo jest potrzebne i będzie potrzebne również w przyszłości. Deklaruję to wsparcie oczywiście. Jesteśmy tu z księdzem rektorem poumawiani na kolejne inwestycje w obszarze medycyny. Środki finansowe na to będziemy przeznaczać. Tu mam nadzieję i kończąc tę moją wypowiedź, taką nadzieję chcę Państwu również przekazać, że w końcu odblokowane zostaną środki z K P O, bo tam razem z panem ministrem zdrowia mamy miliardy złotych na inwestycje medyczne w obszarze uniwersytetów i medycznych, i tych, które prowadzą kierunki lekarskie. Wstrzymywanie tych środków nie służy nikomu, a w szczególności naszym uczelniom. Gratuluję, dziękuję i powodzenia. Wszystkiego dobrego.